Witajcie kochani, zobaczcie, gdzie ja jestem. Jestem na swoim punkcie widokowym, tuż nad jeziorem. Jest godzina druga, 14 w południe i wyobraźcie sobie, że praktycznie nikogo tutaj nie ma. To po prostu jest całe jezioro dla mnie, jest coś niesamowitego. Natura to w ogóle tutaj rozkwitła już pełną piersią, całą parą. No jest po prostu przepięknie. No ale taką całą atrakcją jest to jezioro, natomiast ja jestem na takiej platformie. Gdzie na tej platformie ona jest, może tak Wam się wydaje, że to nie jest wysoko, ale dla osób, które mają lęk wysokości, to jest wystarczająca wysokość, żeby się tutaj na pewno nie wspięli. Poza tym zobaczcie, to też służy mi jako trampolina, bo to wszystko, te liny, one są bardzo takie mocne, ale też takie jak gdyby trochę elastyczne. Więc no, ja lubię takie rzeczy, jestem bardzo usportowiona, dbam o sport, dobre odżywianie, więc myślę, że będę korzystała z tego jeszcze bardzo długo. Chciałam Wam opowiedzieć o ostatniej mojej wizycie w fabryce lnu i wełny, bo zwiedzaliśmy tą fabrykę z przewodnikiem. Ja Wam tam wstawiłam ostatnio na moim filmiku, mam włosy, <laughs> na moim filmiku właśnie to zwiedzanie tej fabryki. No przecudowna sprawa, bo zawsze mnie interesowało, jak kiedyś robiono w ogóle te takie obrusy, serwety czy ręczniki z lnu, prawda? Kiedyś kobiety to bardzo, bardzo na to zwracały uwagę, przede wszystkim na obrusy. No moja mama, ja pamiętam, jak ona bardzo o te obrusy dbała, o pościel, taką, wiecie, kiedyś to naprawdę te materiały to były fenomenalne. I taka jedna z fabryk lnu i wełny, czy nawet bawełny, z bawełny też tam chyba robią ręczniki, ale z takiej porządnej bawełny. Właśnie miałam zaszczyt oglądać tą fabrykę, to jak oni to wszystko produkują. Ja Wam wstawiałam tam te takie filmiki, które przedstawiają i wiecie co, po prostu te maszyny były, to były stare maszyny, to były tak stare maszyny, ale to wszystko jeszcze funkcjonuje. Ta fabryka po prostu jeszcze w pełni, słuchajcie, ma tą swoją linię produkcyjną. Oczywiście produkują obrusy, produkują jakieś makiety, kapy, ręczniki dla takich hoteli, wiecie, z ich logo. Po prostu mówicie sobie, na przykład też widziałam Obrusy ze zdjęciem królowej na przykład. Znaczy daje się zdjęcie i oni jako taką zdjęcie tej królowej wyszywają jak gdyby na tym obrusie. Ambasady zamawiają obrusy, zamawiają ręczniki takie z logo ambasady czy z logo hotelu, jak wiecie, jakiś hotel Victoria, no takie lepsze hotele, tam zamawiają właśnie w tej fabryce te rzeczy. One są bardzo, bardzo drogie. No i ten chłopak, który widzieliście, tam był taki Niemiec, który opowiadał nam, myślę, że to był Żyd, on miał 35 lat i on jako ostatnia osoba w tej fabryce jest na pozycji takiego leitera, czyli kierownika, jest prawą ręką szefa. I on właśnie, po niemiecku ten zawód nazywa się Weber, czyli przędzarz, ale on zarządza jak gdyby całą ekipą, która tam jeszcze pracuje. No i on opowiada, pokazywał nam len i w ogóle jak z tego pierwszego lnu, dzięki tym maszynom, wszystko się powstają właśnie takie obrusy. No coś niesamowitego. Na górze takie żółte jak gdyby papiery, bo jak chcecie to zobaczyć, to się wróćcie do moich ostatnich filmików i tam jak gdyby jest taki papier żółty na górze tej maszyny. To są takie makiety, które teraz już programiści komputerowi ustawiają wzory na ręczniki, na obrusy, na makiety, na jakieś, wiecie, takie, jak to się nazywa, to co się na łóżku ścieli, taką podrzutkę, no coś takiego. Jak sobie przypomnę, to wam napiszę w komentarzu, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Takie bardzo wartościowe rzeczy, przede wszystkim na które zwracają kobiety. Zresztą jak ja jestem w jakimś porządnym hotelu, to zawsze mnie dziwi, właśnie są takie nadruki na ręcznikach, logo tego hotelu, czy no wyobrażam sobie, <laughs> u królowej żadnej jeszcze nie byłam, ale wyobrażam sobie, jakie ona ma obrusy i wiecie, jak ona serwuje, jak tam są serwowane posiłki. No i no wyobrażam to sobie. No i właśnie tego typu rzeczy można tutaj w fabryce lnu i bawełny zamówić, ale też wełny. Bo tam robiłam też, rozmawiałam z kobietą, która mi opowiadała, że kiedyś oni tutaj mieli bardzo dużo owiec. No i te owce wypasali, potem z tych owiec mieli wełnę, prawda? Ale tą wełnę trzeba było przerobić na nić, na włóczkę i z tej włóczki dopiero robiło się swetry, skarpety, szaliki, czapki, no wiecie, co się z takiej prawdziwej wełny owczej robi. Powstawały prywatne manufaktury, ale Ale z czasem tej wełny było tak dużo i ciężko ją było, ten pierwszy taki, przerobienie pierwsze wełny było bardzo ciężkie. Więc tym zaczęły się zajmować fabryki, że te fabryki przerabiały tą pierwszą wełnę owczą i już taką gotową wełnę skupowali prywatni przedsiębiorcy i robili już dalej swoje produkty z tej wełny, po czym sprzedawali. I na tym zarabiali dosyć dobre, bardzo dobre pieniądze. To były jakieś takie rodzinne manufaktury i bardzo dobrze sobie z tego żyli. No, a ta fabryka to właśnie głównie oni się specjalizowali w lnie, len przerabiali od samych podstaw. Kiedyś w tej okolicy było bardzo dużo lnu. Potem ten len się w jakiś sposób wyczerpał.